Wysławiajcie Adonaj, wzywajcie imienia Jego, Jego dzieła ogłaszajcie pośród ludów. Śpiewajcie Mu i grajcie, relacje zdajcie z Jego cudów, chlubcie się ze świętości imienia Jego. Niechaj w radości będzie serce szukających Adonaj. Naszego Adonaj, szukajcie Pana i mocy Jego. Zawsze szukajcie oblicza Jego. Wspominajcie cuda, które uczynił, dziwne Jego dzieła i sądy ust Jego. Potomkowie Abrahama, a słudzy Jego, synowie Jakuba, a wybrani Jego. Jahwe Adonaj bowiem jest naszym Bogiem, we władaniu Jego jest cała ziemia. Pamiętajcie o Jego przymierzu, bo obietnicę dał do tysiącznego pokolenia, zawierając przymierze z Abrahamem, przysięgę złożył Izaakowi, którą ustanowił Jakubowi prawem, a Izraelowi przymierzem na wieki, mówiąc: Tobie dam Kanaanu kraj, dziedziczne posiadanie, jako wasze dziedziczenie. Kananejską dam ci Izraelu, gdy jeszcze było was niewielu, gdyście na tej ziemi byli przybyszami, gdyście się tułali między narodami, od królestwa jednego do ludu drugiego. On broniąc was zsyłał kary na królów, by ktoś was uciskał, nie pozwalał, mówiąc: na mych pomazańców nie podnoście ręki, a moim prorokom nie czyńcie nic złego. Potem przywołał głód na ziemię i odebrał podporę chleba. Wysłał przed nimi męża, Józefa sprzedanego w niewolę. Kajdanami skrępowano mu nogi, a żelazo ścisnęło mu ciało, aż do czasu, gdy się słowo spełniło i proroctwo Haszem dało mu świadectwo. Posłał król mężów i kazał uwolnić władca ludów, by go wyzwolić, ustanowić go panem nad swoim domem, włodarzem całego mienia, by władał książętami wedle swego uznania i pouczał mądrości jego starców. I wkroczył Izrael do Egiptu, w kraju Chama rozgościł się Jakub, rozmnożył licznie swój naród, uczynił mocniejszym od wrogów.
Odmienił ich serce tak, by jego lud znienawidzili i działali podstępnie wobec jego sług. Wtedy posłał swego sługę Mojżesza i Aarona, którego wybrał sobie. Ci okazali jego znaki w Egipcie i cuda w krainie Chama. Zesłał ciemności i się zaćmiło, lecz nie zważali na jego słowo. Wody ich w krew zamienił i ryby ich wszystkie stracił. W kraju od żab się zaroiło, także we wnętrzu pałaców królów. Rozkazał i nadleciało robactwo, chmary komarów w całym kraju. Zesłał im grad zamiast deszczu, płomienie ognia na ich ziemię. Zniszczył winorośle i gaje figowe, połamał w ich kraju drzewa. Rozkazał i przyszła szarańcza, niezliczone mnóstwo świerszczy pożarły w ich ziemi całą trawę i płody ich roli zjadły. Pobił w ich ziemi wszystkich pierworodnych, pierwociny całej ich siły. A tamtych wyprowadził ze srebrem i złotem i nie było słabych w żadnym pokoleniu. Radował się Egipt, gdy wychodzili, bo strach ich ogarnął przed nimi. Rozpostarł obłok ku ich okryciu i ogień by wśród nocy świecił. Prosili, przywiódł przepiórki, a chlebem z nieba nasycił. Rozdarł skałę i spłynęła woda, płynęła w pustyni jak rzeka. Pamiętał bowiem o swym świętym słowie zawartym sługą swoim Abrahamem i wyprowadził swój lud z weselem wśród śpiewów swoich wybrańców i dał im ziemię narodów i posiedli mienie ludów, aby strzegli Jego przykazań i zachowywali Jego prawa. Alleluja!